Cześć, dzisiaj wam pokażę moją stadninę koni szlaich. Poczekajcie, bo muszę trochę ustawić moje konie. Jak widzicie, leżał koń, ale to zapomniałam chyba gdzieś odstawić. Dobra, a to okej. Okay. Się, że potrzeby to są ludziki. Tutaj tak. To jest przywódczyni i ona oprowadza po stajni. I ona, <clears throat> to jest jej stajnia. I zaraz pokażę wam, gdzie jest jej koń. I ona ma na imię Sandra, to jest Oliwia, to jest Pipi, to jest Natalia, to jest Emilka, tu jest Kasia, tak, Kasia, tu jest pani Marta i tu jest Kamila, a tu jest Oliwia i tu jest Sandra. Dobra, to ludziki na razie <laughs> tak jakby wytrzą po ludziki. Dobra, zacznijmy od siodlarni. Zacznijmy od tej strony. Od tej. Tutaj jest derka, robiłam ją z ubranek dla lalek. Tutaj jest mleko dla źrebaków, a tutaj są takie tabletki. Tutaj są, to jest laptop, długopis i kantary różne ze sznureczkami takimi. Jest tak niebieski, żółty bez sznureczku, pomarańczowy, czerwony i różowy bez sznureczka. Tutaj są gumki, żeby splątywać włosy. Tutaj jest taki bursztyn. O, tutaj jest taki bursztyn, taka tabletka. Tutaj jest miseczka, tu jest taki kantar. Tutaj jest miotła do sprzątania i właśnie pani Marta sprząta ten taki ptaszek. Tu są półeczki, to jest jedna przeszkoda. Tutaj mam zapełnioną całą siodlarnię i dlatego. Tutaj jest łopata. O, tak się tutaj trzyma i tak się kopie. Tutaj są witaminy. Witaminy. Tutaj jest taki kubeczek, półeczka ze szczotką. To zacznijmy od tej strony. Tutaj jest przyczepa. To jest przyczepa. Tu jest przyczepa, ona pasuje do ciuchci. I tutaj się wkłada konie. Tutaj mogą siedzieć dwie osoby lub cztery dla konia. I tutaj mogą się zmieścić tak. Jeden duży koń z czterema ludzikami lub dwa ludziki, gdy mają tak nogi. O tak, na przykład takie krztusie i jeden i dwa źrebaczki. Tutaj jest samochód, ciuchcia, tutaj się tak, o. Tutaj są dwie karteczki.
To nieważne. Dobra. Tutaj jest takie siedzenie i można je schować. Tutaj jest taka dziurka, żeby właśnie włożyć tutaj. A tutaj jest takie specjalne o, żeby włożyć do ciuchci. Zacznijmy od stajni ze źrebakami. Tutaj jest pierwszy źrebaczek. To jest takie jakby Pinkie Pie z My Little Pony, ale ja się bawię, że to jest Twilight, Twiley. I ona ma taką derkę też z ubranek. Tutaj jest Scootaloo, ale ona ma na imię... Czekajcie. Marmoladka. Nie, nie marmoladka. Napiszcie, jak może mieć na imię. Taka o. I tutaj jest DJ Pon 3. I ona ma na imię Gwiazda. Tutaj jest... I to jest jej box, to jest jej box i to jest jej box. Tutaj się tak otwiera, takie drzwiczki są. Tutaj jest chyba klacz. Ale moim zdaniem to jest klacz rasy Beflinger. I ona ma tutaj swoją derkę. Trochę jej tak wystaje, ale to nieważne. Tutaj się wchodzi do koni. Tutaj ma swój kantar i swoją miseczkę. Tutaj jest Astra. I to jest koń. I tymi trzema koniami się zajmuje Pipi. <clears throat> A tym koniem się zajmuje Natalia. Tym koniem się zajmuje Oliwia. To jest jej koń i ona ma tak, tutaj swój kantar, swoją miseczkę i swoją derkę pomarańczową. O, tak wygląda na niej. Tutaj sobie kładę. Dobra. A tutaj jest, to jest koń, a to jest Astra, a to jest, ona ma na imię Mia. A to jest koń nowej dziewczyny, czyli Kamili. Kamila ma tego właśnie konia. On ma tutaj swój kantar. Tutaj ma swoją derkę. Tak wygląda. I się nazywa, to jest chłopak i się nazywa Craig. Nie, Brad. Nie wiem, napiszcie też imię. Tutaj jest siodlarnia, tutaj jest padok, tutaj ćwiczą konie. To jest moja ostatnia stajnia, no i to już będzie koniec. To jest miseczka róży, to jest róża i ona ma kantar taki czerwony. No. To jest Laila, to jest dziewczyna <clears throat> i ma niebieski kantar. A właśnie jej panią jest ona, czyli Emilka. A jej panią jest Ona, instruktorka, która uczy jeździć, czyli pani Kasia, czy jak ja to mówiłam imię. A tutaj jest mama ze źrebaczkiem. Tutaj mają dwa takie same kantary. Tutaj mają pomarańczowy kantar. Ona ma akurat derkę zrobioną taką, o, w róże. I ona ma zrobioną kitkę i ona się nazywa... To jest Laila, nie, a ona jest... A ona jest ta... A ona się nazywa Kasz. On się nazywa Kasztan. Przypomniałam sobie. On Kasztan, a ona... Nie, truskawka. O, truskawka. A to jest jej mały źrebaczek, jest bardzo malutki. No, na przykład do Astry. Wygląda tak. Albo do niego. Nie? No i ona się nazywa, ten źrebaczek się nazywa nie gwiazda, tylko Luna. No. No i to jest moja cała stajnia. To pa pa!